Dzień dobry, Piotr Gabryś z Ferum Nieruchomości. Jesteśmy w miejscowości Korwinów, gmina Poczesna, 12 minut od Częstochowy, drogą DK1, to jest około 9,5 km. Jesteśmy tutaj, bo chciałem Państwu zaprezentować dom, stan surowy otwarty, pokryty dachówką Brasa. Więcej informacji chcę Państwu pokazać ze środka, także zapraszam. Jesteśmy na piętrze budynku. Dom ma 135 metrów powierzchni użytkowej. Za nami, nad garażem, jest jeszcze jedno dodatkowe pomieszczenie. W domu ogólnie będzie znajdować się 6 pokoi, dwie łazienki, z czego jeden pokój na dole to jest ogromny salon otwarty na jadalnię i kuchnię. Stamtąd mamy przejście korytarzem do garażu lub do kotłowni. Nieruchomość znajduje się na działce 1055 m2. Działka jest w kształcie trójkąta. Od frontu, czyli od ulicy, mamy 33,5 metra szerokości. Przy działce znajdują się media woda, prąd, gaz. Po więcej szczegółów zapraszam do naszej oferty lub pod numerem telefonów 508 780 865. Pozdrawiam, Piotr Gabryś.